Dzień dobry, witajcie po słonecznej stronie. Mówi do Was Ajka. Dzisiaj przychodzę do Was z materiałem, który chyba nie będzie długi, ale po prostu chciałam Wam się pokazać i przypomnieć, <laughs> że tu jestem, bo jakoś tak, no niestety to chyba trochę moje złe planowanie. Zawsze kiedy mi się wydaje, że już będę w stanie regularnie dla Was nagrywać, tak mi się układa, że <laughs> te moje plany nie udaje mi się ich realizować, ale coraz bardziej jestem chyba świadoma też, gdzie popełniam błędy w tym planowaniu. Tym razem stało się to samo, co w zeszłym roku, to znaczy kiedy już mi się wydawało, że okej, mam czas, to rozwinął się w całej swojej pełni sezon turystyczny w Krakowie i natłok zleceń, regularność zleceń i brak po prostu wolnych dni wolnych chwil. Nie miałam na tyle wolnego czasu, żeby po prostu móc pomyśleć o nagrywaniu filmów. Pomysły są, ale do tego jeszcze trzeba mieć energię, a jak wiecie, praca przewodnika jest taką dość eksploatującą przez to, że na co dzień ma się bliski kontakt z ludźmi, trzeba im dawać dużo z siebie, dużo, dużo energii wydatkować i dużo uwagi poświęcać, co jest urokiem tej pracy, ale też powoduje, że kiedy wracam do domu, jestem mało skłonna do gadania i raczej nastawiona na to, żeby po prostu sobie usiąść z kocykiem na kanapie i herbatą i po prostu dochodzić do siebie i tak za dużo nie myśleć, ani za dużo, za dużo nie mówić <laughs> bez potrzeby. Ale oczywiście to nie jest powód do narzekania, tylko po prostu tak to wygląda. Ale to praca sezonowa, no teraz już troszeczkę sezon się uspokaja, mamy wrzesień, zlecenia wciąż są, ale już nie w takim natężeniu jak w lipcu czy sierpniu. Więc dlatego też odzywam się do Was, by już nie przedłużać tej przerwy, bo nie lubię tego. Nie lubię Was tak zostawiać. Ale pomyślałam, że to dobra okazja do tego, by porozmawiać z Wami, znaczy mówiąc na swoim przykładzie, o tym, jak to jest czasem potrzebować wymyślić siebie od nowa albo jakoś przebudować swoje życie, tak żeby poprowadzić go w innym kierunku. I od razu uspokajam, mnie żadnych dramatycznych zmian nie ma. To nie tak, że nagle muszę budować wszystko od początku. Po prostu, no wiecie, że komentowałam to parokrotnie ostatnio te zmiany zawodowe, to, że jakby oficjalnie już zamknęłam tą część swojego życia zawodowego związaną z tłumaczeniami, bo nie widzę po prostu już w tym kierunku przyszłości. Na razie poświęciłam się po prostu temu, co jest, czyli prowadzaniu po Krakowie, po Wawelu i głównie po podziemiach rynku. Ale wiem, że to jest taki etap, jestem na etapie przejściowym, że jeden rozdział się zamknął, a drugi dopiero się zaczyna. I w tym etapie przejściowym myślę, że warto, żebym podzieliła się z Wami takimi typowymi uczuciami, czy zachowaniami, czy problemami, z którymi można się spotkać w takiej sytuacji. Bo ostatnio też w niedawnych, chyba tegorocznych materiałach parokrotnie mówiłam o zmianach w życiu, o tym, że wierzę w to, że wiele od nas zależy, że na wiele spraw w życiu mamy wpływ, pomijając ten cały ogrom większych spraw od nas, na które wpływu nie mamy, ale mimo wszystko często możemy zmienić o wiele więcej, niż nam się wydaje. Ale tak jak ja w tej chwili, w jakim momencie jestem, wiem, w jakim kierunku chcę te zmiany poprowadzić, co chcę zrobić, co potrzebuję dostosować, przemodelować, czy właśnie wymyślić na nowo, żeby być bardziej z życia zadowoloną, czy że przede wszystkim, żeby lepiej wykorzystywać swój potencjał. Ale to nie wszystko od razu mi wychodzi tak, jakbym chciała. A dlaczego? Bo dlatego, że jestem człowiekiem. I tu schodzi się wiele różnych spraw, takich zarówno zwykłych bolączek codzienności, jak i procesów długofalowych. Na przykład to ważnym elementem tej mojej obecnej zmiany, czy takim, który utrudnia, ale który też jest częścią zmiany, jest bycie w procesie menopauzy, właściwie w okresie perimenopauzy. Mówiłam już wielokrotnie, że to moim zdaniem to nie jest <laughs> koniec świata, koniec życia, tylko po prostu właśnie zmiana, transformacja. Ale ta transformacja nie jest prosta, wymaga energii. Fizjologicznie jest to czas momentami bardzo trudny, kiedy ma się uczucie, że własny organizm staje nam okoniem, że robi wszystko, co może, żeby utrudniać, a nie ułatwiać i bardzo ciało wymaga bardzo wiele uwagi i trochę to przypomina to szaleństwo, jakim jest czas dojrzewania płciowego, tylko trochę w drugą stronę. Wtedy też było ciężko z powodu hormonów, ale teraz <laughs> też jest ciężko z powodu hormonów, tylko w inną stronę i tak przekładając to na konkrety. Po prostu spadki energii, czy wahania energii, wahania nastroju, czasem też spadek wydajności intelektualnej.
Dlatego momentami praca umysłowa, jeszcze taka praca jak moja, która wymaga przełączania się szybkiego pomiędzy kilkoma językami, czy między dwoma językami obcymi w tej chwili i swoim ojczystym, i posługiwania się w każdym z tych języków w sposób w miarę sprawny, płynny i w miarę możliwości bez większych błędów. I do tego potrzeba sprawnego umysłu, a właśnie w tym czasie przez zmiany fizjologiczne, zmiany hormonalne, z tą wydajnością intelektualną i sprawnością umysłu nie zawsze jest tak dobrze, jakby się chciało, nie tak dobrze, jak do czego byłam przyzwyczajona, bo raczej przez większość swojego dotychczasowego życia mogłam liczyć na swoje zdolności intelektualne. <laughs> Ostatnio czasem jest lepiej, czasem gorzej. I do tego dochodzi jeszcze, a to będzie coś, o czym może nie jest tak łatwo mówić, ale myślę, że każdy z Was tego doświadcza. Jest jeszcze coś takiego jak autosabotaż. Teoria jest taka, ale z moich obserwacji wynika zebranych do tej pory w ciągu życia, że jest to teoria, która ma mocną podbudowę w rzeczywistości, że czasem jest tak, że kiedy potrzebujemy wykonać jakieś większe kroki, dokonać jakichś większych zmian w naszym życiu, zrobić po prostu coś, co wiemy, że doprowadzi nas we właściwym kierunku, ale jest trochę przerażające, bo wymaga wysiłku, bo wymaga pracy, wymaga skupienia się, zainwestowania energii. No po prostu jest coś do zrobienia i wiemy, że to jest duża rzecz albo dość duża rzecz, która pociągnie nas w takim kierunku, który będzie dla nas bardzo korzystny. I no wiemy, że tam po tej drugiej stronie będzie lepiej, ale na tę drugą stronę trzeba przejść trochę, po drodze trochę się spocić, trochę się zmęczyć i wyjść z tej <laughs> osławionej strefy komfortu, znaczy wyjść poza to, co już znamy, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, po prostu zmienić swoją codzienność, zmieniać swoje nawyki i przyzwyczaić się do nowego. A my tak naprawdę jako ludzie nie bardzo to lubimy. Wolimy to, co już jest znane, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, nawet jeśli to gdzieś nas już uwiera, jeśli nie jest wygodne, jeśli nie jest dla nas korzystne, ale jest swoje, teraźniejsze, i znane, więc lepiej jest pozostać, wydaje się nam, naszym mózgom, że lepiej jest pozostać przy tym znanym, niż próbować mierzyć się z tym, co nieznane, choćby nie wiem, jakie to nieznane miało być fantastyczne. No i ja teraz właśnie trochę na takim etapie byłam, w tym mniej więcej punkcie, że też w ostatnich miesiącach wiem, że trochę samą siebie autosabotowałam, że przez prokrastynację, odwlekanie, przez wymyślanie sobie miliona pretekstów, żeby czegoś nie zrobić, żeby tego jeszcze nie rozpocząć, odwlekanie, że to od następnego tygodnia, od następnego miesiąca, jeszcze nie teraz, bo jestem zmęczona, bo przepracowana, bo teraz pogoda nie ta, bo właśnie, bo menopauza, <laughs> bo hormony. Wiecie, bo wymówek sobie można znaleźć miliony, były ich setki, a nawet tysiące. No i tak w takim punkcie utknęłam, ale utknęłam, myślę, że nie na dobre. Też po to mam Was i chwała Bogu, że spotykam też Was czasem. Niedawno, miesiąc temu, tak, miesiąc temu, na Wawelu zaczepiła mnie przemiła Wicka, która zresztą podeszła do mnie, zagadała i w bardzo ciepłych słowach. I jeśli mnie oglądasz, pozdrawiam i dziękuję za tamto spotkanie. Właśnie zdarza się, że ktoś do mnie podejdzie, że ktoś do mnie napisze wiadomość, że ktoś powie: słuchaj, to co robisz, to, że piszesz, to, że nagrywasz, twoja działalność jest dla mnie ważna, proszę Cię, nie przestawaj, rób to dalej. To jest dla mnie też taki impuls, żeby się z tego swojego zawieszenia pomiędzy rozdziałami w końcu wyrwać i działać dalej. Nagrywam ten film z tą ufnością, z wiarą, którą zawsze mam, że Wy odbieracie zawsze pozytywnie, kiedy jestem z Wami szczera, a zawsze staram się być z Wami jak najszczersza. Jeśli Wam czegoś nie mogę powiedzieć, to Wam po prostu tego nie mówię, ale to, czym uważam, że mogę się podzielić, to mówię Wam z pełną szczerością. Mówię Wam to po to, żebyście wiedzieli, bo czasem się odbiera, już mówiłam wielokrotnie, odbiera się osoby, które gdzieś tam się pokazują w internecie, czy tak jak ja, no powiedzmy, oprócz tego piszę książki i odbierasz ten obraz jakiejś osoby tak, jak on jest ukształtowany w mediach czy w książce i wydaje się, że ta osoba nie ma ciężkich chwil, jej się zawsze chce, zawsze jest w dobrym nastroju, zawsze ma energię, no bo zazwyczaj pokazuje się światu właśnie z tą energią, z pozytywnym nastawieniem i z uśmiechem. A przecież ja akurat nie pokazuję Wam tych momentów, kiedy jest mi źle, kiedy mam poczucie beznadziei, czy poczucie Takiego właśnie uwięzienia w danej chwili, tego, że nie widzę sensu. Ja też czasem momentami nie widzę sensu, czasem mi się nie chce, czasem zwyczajnie nie chce mi się wstać z łóżka. Jak pewnie każdemu. Ale nie dlatego, że z chęcią bym jeszcze pospała, tylko tak właściwie to po co. Ale w takich momentach niewiary, tego też rozczarowania czasem samą sobą, to nie tak, że ja nie bywam czasem rozczarowana sobą, mam w stosunku do siebie wysokie wymagania i wielokrotnie, kiedy ich nie spełniam, jestem sobą bardzo zniesmaczona. Dodatkowo jeszcze bywam perfekcjonistką, więc to wcale nie pomaga. Mam czasem po prostu za dużo od siebie oczekuję, a może czasem byłoby lepiej trochę obniżyć oczekiwania, ale przynajmniej przez to nie przytłaczać się ich wysokością, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Mówię to wszystko po to, żebyście wiedzieli, że tak samo jak i wy, jak pewnie każdy z Was, mam czasem takie momenty, kiedy jest średnio i nie bardzo wierzę też przez chwilę, że jeszcze mi się uda zrealizować te pomysły, które mam, że znajdę tę energię, że przełożę te teorie i te wszystkie piękne plany na praktykę codzienności i że ten nowy rozdział mojego życia zostanie napisany i że będzie jeszcze lepszy niż ten poprzedni. Ale jako osoba taka raczej pozytywnie nastawiona do rzeczywistości i starająca się zachować, mam nadzieję, że stoicki spokój i pogodę ducha nawet w najtrudniejszych momentach. Wierzę w to, że nawet po najcięższych momentach przychodzi nowy dzień, że nawet wtedy, kiedy tracisz już swoje marzenia z oczu, a jednak sobie o nich przypominasz i znowu wstajesz, otrzepujesz się z pyłu i mówisz, dobra, no to do roboty. Gdzie jest ten, skąd odjeżdża ten pociąg do stacji realizacja marzeń. Więc z tym, mam nadzieję, pozytywnym komunikatem zostawiam Was dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję, że do mnie zaglądacie, że mnie śledzicie i że jesteście nawet ze mną, nawet wtedy, kiedy ja mam dla Was mniej czasu i mniej energii. Dziękuję także osobom, które mnie wspierają, czy to na Patronite, czy kupując mi te wirtualne kawy na Buy Coffee. I to wsparcie materialne też czasem, nie czasem, tylko w ogóle bardzo, bardzo pomaga. Więc dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się ciepło i bawcie się dobrze, cokolwiek robicie. Do szybkiego zobaczenia. Pa!